Bóg pragnie uczynić z nas swój żywy obraz. Chciałam przypomnieć, że ten wykład, jak i wszystkie pozostałe, są zaczerpnięte z wykładów ojca Pablo Martina. Największym darem, jaki Bóg może nam dać, jest Jego wola Boża. Bóg chce, aby była dla stworzenia tym, czym jest dla Boga. Aby serce Ojca było sercem Jego dzieci. Oto Jezus nauczył nas prosić w modlitwie Ojcze Nasz. Za każdym razem, gdy ją odmawiamy, On prosi o to razem z nami. Przyjdź królestwo Twoje, niech Twoja wola spełnia się na ziemi, niech żyje i króluje w nas, tak jak żyje i króluje w niebie. Kiedy zrozumiemy, że darem, który Pan pragnie nam przekazać, jest Jego wola, bicie Jego serca, tak by stała się naszym życiem, jeśli jej pragniemy oraz ją przyjmujemy, wówczas nie będzie w naszym życiu czynu ani chwili, które nie byłyby ożywione mocą tejże woli Trójcy Przenajświętszej. Wtedy odwieczny akt Boga stanie się obecny i żywy w naszym małym ludzkim czynie. Każdy ludzki czyn, który Bóg stwarza i nam udziela, powinien zawrzeć w sobie Jego boski akt i stać się tym boskim aktem. Ale dlaczego Bóg chce nam przekazać ten najwyższy dar, swoją wolę? Chce nam ją przekazać, gdyż Jego miłość pragnie uczynić z nas Jego żywy obraz. Jezus mówi nam: nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom w powietrzu, nie sieją ani nie żną i nie zbierają do spichrzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one?
Ile warte jest życie człowieka? Dla tych, którzy nie mają światła Bożego, życie nie jest warte nic. Ale Bóg ceni nas tak samo, jak ceni siebie. Nie tylko dał nam życie, stwarzając nas, lecz także dał życie za nas, odkupiając nas. Teraz zaś nadszedł czas, w którym chce dać nam swoje życie, tak aby stało się naszym życiem. Jednak nie wystarczy, że On nam daje swoje życie. My także musimy dać Mu nasze życie. Ten, kto daje, chce znaleźć tego, kto przyjmie. Nie wystarczy, że Bóg przekazuje nam swój dar. My musimy go przyjąć. Nie wystarczy, że On tego chce. My też musimy tego chcieć. Bóg wypowiedział fiat i my musimy wypowiedzieć fiat. Mają to być dwie wole, które jednoczą się, które utożsamiają się w jednej woli boskiej, wszechmocnej i wiecznej. Most musi mocno dotykać dwóch brzegów, tak aby mogła nastąpić na nim wymiana cudownych rzeczy, wymiana wzajemnej relacji i życia. Dopóki nie odwołamy tego, co Mu powiedzieliśmy, chcę, Panie, Twojej woli, dopóki Mu nie zaprzeczymy, pragnąc czegoś, czego On nie chce, Bóg dochowuje wierności naszym słowom. Możemy być rozproszeni, ale On nie jest rozproszony. Na początku, ze względu na naszą słabość, często może się zdarzyć, że otrzymujemy dar i go nie wykorzystujemy, gdyż jeszcze ledwo go znamy, ale w międzyczasie go nie tracimy. Traci się go, kiedy wychodzi się z woli Bożej, kiedy czyni się coś, co oznacza chęć wyjścia. Jednak posiadanie daru, ledwie go znając i nieużywanie go jest bardzo smutne. Dlatego Pan kilkakrotnie przestrzega Luizę, począwszy od połowy 12 tomu. Mówi do niej: bądź więc uważna, to znaczy masz w rękach bardzo cenną rzecz. Gdybyś tylko wiedziała, mówi do niej, co to znaczy stracić wieczną chwilę. Stracić, czyli nie pozwolić, by wydała owoc.
Jeśli więc zrozumiemy, że ten dar, który daje nam Pan, bicie Jego serca, jest po to, aby stał się naszym życiem, i jeśli my także go pragniemy i przyjmujemy, to nie ma w naszym życiu czynu ani chwili, które nie byłyby ożywione wolą samej Trójcy Przenajświętszej. Wieczny akt Boga staje się obecny i żywy w naszym małym ludzkim czynie. Jeśli więc wola Boża staje się bohaterem i życiem wszystkiego, co czynimy, każda nasza chwila zawiera w sobie odwieczny akt Boga, akt jedyny i nieskończony, który zawiera i ożywia wszystko i w którym wszystko jest obecne. Mówimy o jedynym akcie Boga. Natomiast my, stworzenia, dokonujemy wielu czynów, gdyż jesteśmy ograniczeni i nie jesteśmy w stanie wykorzystać wszystkich możliwości za jednym razem. To wyjaśnia tajemnicę czasu, który jest przejściem od możliwości zrobienia czegoś do realizacji tego. Realizowanie tego następuje w późniejszym momencie i stąd mamy przed i po, czyli mamy czas. Bóg ukazał swój jedyny akt jednym słowem – fiat. Niech się stanie. Jest to akt, który nie ma początku ani końca, który jest poza czasem, który zawiera wszystko. Jest to akt wiecznie teraźniejszy, bez przeszłości i przyszłości. W wielkiej, obiektywnej rzeczywistości wszystko jest teraźniejsze wobec Boga. Aby lepiej wyjaśnić tę tajemnicę relacji czasu i wieczności, wyobraźmy sobie, że stoimy u drzwi naszego domu i widzimy nadchodzący korowód, widzimy procesję. Według zegara pierwsza osoba, którą widzimy, przechodzi w południe, a ostatnia o 3:00 po południu. Procesja trwa więc 3 godziny. Tym właśnie jest czas. Jeśli jednak wejdziemy na taras domu lub na ostatnie piętro wieżowca, od chwili, gdy zaczynamy widzieć pierwszego człowieka do ostatniego, mija zaledwie 20 minut. Oznacza to, że czas się skrócił.
A jeśli spojrzymy z okna samolotu, zobaczymy całą procesję od początku do końca jednym spojrzeniem, bez różnicy czasu. Tak widzi nas Bóg, tak widzi wszystkie stworzenia, tak widzi całe stworzenie. Widzi wszystko jednym spojrzeniem od początku stworzenia aż do końca świata i dalej. Widzi także całą naszą wieczność. My, jako stworzenia, zawsze będziemy musieli przejść od umiejętności zrobienia czegoś do realizacji. Dlatego dla nas czas nie będzie miał końca, będzie na wieki wieków. My wchodzimy w czas chwili naszego poczęcia i nasza dusza jest nieśmiertelna, więc będzie trwała przez wieczność, przez całe wieki. I to można nazwać wiecznością stworzoną, w odróżnieniu do wieczności Boga, ponieważ Bóg nie ma ani początku, ani końca, jest wieczny bez początku i bez końca. I żeby lepiej wyobrazić sobie tą wieczność stworzoną, wyobraźmy sobie magazyn, ogromny magazyn, w którym są gromadzone wszystkie nasze czyny, wszystkie dobre czyny, wszystkie oprócz grzechu. Kiedyś mieliśmy w domach takie kalendarze, które się wyrywało pojedyncze kartki, każdy dzień to była jedna kartka. Podobnie możemy sobie wyobrazić, że każdy nasz czyn to jest taka kartka. I to jest właśnie ten magazyn, w którym są gromadzone wszystkie nasze czyny. I te wszystkie nasze czyny przy wstąpieniu do nieba my zabieramy je ze sobą. Czyli to, co Bóg stworzył, a co jest dobre, to nie przemija, to nie jest zniszczone. To, co jest dobre, nie może być zniszczone. To, co Bóg stworzył, co jest dobre, nie może być zniszczone. Więc to zabieramy ze sobą, te wszystkie czyny do nieba, po to, aby wielbić w nich Boga i Go wychwalać. I nawet zabierzemy ze sobą naszego kotka, naszego pieska, całą naturę, wszystko. I w tym sensie możemy powiedzieć, że jest to wieczne. Mimo że na przykład zwierzęta posiadają duszę, ponieważ mają ciało, ich ciało jest ożywione duszą, ale ich dusza jest nieuduchowiona, czyli jest śmiertelna, nie posiada ducha. Natomiast nasza dusza jest uduchowiona, posiada ducha i jest nieśmiertelna. Natomiast aniołowie nie posiadają ciała, czyli nie mają duszy, mają tylko ducha, są czystym duchem.
Bóg natomiast jest wieczny, jest tym, który jest, bez żadnego przed i po, ponieważ wszystko jest dla Niego obecne i niczego Mu nie brakuje. Niczego nie może Mu zabraknąć. Oczywiście dla nas, jak i we wszystkich Jego rzeczach, Bóg pozostaje nieskończenie wielki, przekraczający naszą zdolność rozumienia i wyobrażenia sobie. Bóg sprawia, że możemy brać udział w Jego jedynym, nieskończonym, boskim i wiecznym akcie, utożsamiając z Nim każdy nasz najmniejszy akt istnienia. Wzywa więc nas, abyśmy dzielili się wszystkim, co Jego wola zawiera. Abyśmy jednoczyli się z Bogiem od samego początku Jego dzieła aż do końca świata. We wszystkim, czego dokonał w dziele stworzenia, we wszystkim, czego dokonał Jezus i Jego Matka w odkupieniu i we wszystkim, czego Duch Święty dokonuje w dziele uświęcenia dusz w Kościele. Czyli mamy łączyć się z Bogiem we wszystkich Jego dziełach, od samego początku aż do samego końca, po to, aby wielbić w nich Boga, aby Go Mu dziękować. I tam, gdzie Bóg umieścił w każdym dziele, gdzie Bóg umieścił swoją pieczęć miłości, swój podpis miłości, my mamy umieścić także naszą pieczęć miłości, nasz podpis. We wszystkim mamy odwzajemnić miłość Boga, mamy odpowiedzieć miłość za miłość. Dzięki swojemu darowi Pan daje nam możliwość posiadania na przykład jakby komputera, za pomocą którego możemy połączyć się z komputerem centralnym. W tym komputerze centralnym wszystko jest obecne, wszystko jest zawarte. W jednej chwili z prędkością światła, typowym językiem komputerów, łączę mój komputer z komputerem Pana i łączę się z wami wszystkimi, a wy łączycie się ze mną. Co więcej, łączę się także z Adamem i Ewą, zanim zgrzeszyli i po tym jak zgrzeszyli, oraz z ostatnim człowiekiem, który przyjdzie na świat, a który jeszcze nie istnieje w czasie, ale który w odwiecznym akcie Boga jest już dla niego obecny.
Jest to dla nas wielka tajemnica. Sądzę, że będzie dla nas wielką niespodzianką, gdy w niebie odkryjemy, że jesteśmy z Jezusem od samego początku, jak powiedział apostołom podczas ostatniej wieczerzy. Gdy jednak przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Od jakiego początku? Od początku Jego życia publicznego? Nie tylko. Znacznie wcześniej, a raczej znacznie wyżej. Od odwiecznego początku, w którym jest jedyny akt Boga. W tym swoim akcie Bóg chciał wcielenia Słowa i zadecydował o istnieniu nas wszystkich wraz z Jezusem. Nie jako możliwe istoty, ale jako istoty zrealizowane i konkretne, gdyż dla Boga wystarczy czegoś chcieć, aby tego dokonać. Weszliśmy w czas w chwili naszego poczęcia. Kto może powiedzieć, kiedy została stworzona nasza nieśmiertelna duchowa dusza? Sądzę, że nie została stworzona w czasie, ale poza czasem. Nie w preegzystencji dusz, która nie istnieje, ale w akcie ponadczasowym, w jedynym, odwiecznym akcie Boga, w którym Bóg przede wszystkim zapragnął wcielenia Syna Bożego, a więc zapragnął swojej Przenajświętszej Matki, a w drugiej kolejności w odniesieniu do Jezusa i Maryi zapragnął nas wszystkich. Każdego z nas, z naszymi cechami, z naszym obliczem, z obliczem dziecka, z obliczem młodego człowieka, z obliczem dorosłego i starszego człowieka, ze wszystkimi okolicznościami naszego życia, z naszym temperamentem, z naszą fizjologią, a nawet z naszą fizyką i chemią. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Bóg podtrzymuje nawet każdy atom każdego z nas. Ale czy zdajemy sobie z tego sprawę? Tak ustanowiła odwiecznie Jego miłość.
My, którzy jesteśmy niczym, niczym dla nas samych, ujrzymy w niebie, w świetle Boga, kim jesteśmy, jakim cudem Bóg uczynił każdego z nas, jakim uczynił nas wyjątkowym arcydziełem, wzorowanym na siebie samym, na swój obraz. Stworzył nas jako małe lusterka, w których pragnie ujrzeć siebie samego, swój własny obraz. Stworzył nas jako lusterka, które mają odbijać Jego twarz, Jego oblicze światła, Jego nieskończenie piękne, święte i majestatyczne oblicze. Krótko mówiąc, stworzył nas, abyśmy byli małymi lusterkami, w których boskie słońce może stwarzać siebie. Gdyby słońce się wycofało, lustro pozostałoby ciemne i bez niczego. Lustro samo z siebie nie daje światła, ale jeśli pozwoli zalać się światłu, to słońce się w nim odtwarza, wciela się w nie. Tacy my jesteśmy. Jesteśmy jak lusterka opróżnione dla nas samych. Jednak jak te lusterka stają się cudowne, gdy pozwalają się napełnić Bogiem. Jesteśmy jakby ramą obrazu. To obraz nadaje ramie wartość, a nie odwrotnie. To obraz czyni ramę cenną. Tacy my też jesteśmy. Dlatego Pan wzywa nas do życia chwila po chwili, wpatrując się w Niego. Jeśli zrozumiemy to, co nam daje w darze, czyli swoją wolę, tak aby stała się w nas naszym życiem, i jeśli jej chcemy i ją przyjmujemy ze szczerym pragnieniem, usuwając przeszkodę, którą jest nasza wola, wówczas nie ma czynu ani chwili, które nie byłyby ożywione właśnie tą wolą Trójcy Przenajświętszej. A ponieważ jest życiem, musi w nas wzrastać. Dlatego Pan powiedział: bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski.